Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj do Was przychodzę z polecajkami kosmetycznymi, słuchajcie, które nie przekraczają 20 zł. Są w większości bardzo łatwo dostępne. Ja sobie, czekajcie, odstawię wodę. Które są bardzo łatwo dostępne i nie trudno je dostać. Są to rzeczy, które używam stosunkowo, no już na pewno miesiąc spokojnie, niektóre nawet półtora, a są takie, które używam już od ładnych paru miesięcy. Więc przychodzę do Was dzisiaj z takimi polecajkami kosmetycznymi właśnie do Was. To są rzeczy, które naprawdę są tanioszkami i są bardzo fajne, więc dajcie znać w ogóle, jakie Wy macie takie polecenia kosmetyczne. Ja pierwszą rzeczą, którą mam Wam do polecenia, to jest, słuchajcie, ten płyn miceralny z cienia. Czekajcie. O, nie, jakby, to jest ten różowy, ten duży. W zasadzie innego tam nie ma. Cień w zasadzie tak to się nazywa. To jest ta marka lidlowska typowo i ja zawsze z tymi tanimi w ogóle płynami miceralnymi zawsze mam problem. Jak widzicie, ja go już trochę zużyłam. W zasadzie 1/3, może 1/4 jest za mną. A ja z nimi zawsze mam taki problem z tymi właśnie tanimi płynami miceralnymi, z takich właśnie Biedronek czy jakichś takich rzeczy. No taki problem, że one nie działają. Ja często używam tuszu wodoodpornego i słuchajcie, i one nie działają. Po prostu nie zmywają. Ten sobie z tym radzi, więc to jest super. Trzeba trochę więcej cierpliwości, na zasadzie trzeba faktycznie tutaj przytrzymać ten płatek. To nie jest, wiecie, to nie jest dwufazowy płyn, więc to nie idzie tak szybko jak przy dwufazowym, ale on sobie radzi z tuszem wodoodpornym. On jest, tu pisze teoretycznie, że to wiecie, jest cera sucha i wrażliwa. Połączyłam cera i sucha i mi wyszło cecha. To jest właśnie, teoretycznie wiecie, że dla cery wrażliwej i tak dalej, ale powiem Wam, ja nie widziałam, żeby był w ogóle inny z tego typu. I słuchajcie, żebyście teraz nie machnęli się, tylko w tym dużym, w tym 750 ml, więc to jest prawie litr płynu miceralnego, co się nie zdarza. Najwięcej to chyba są 400, nie? Jakby trudno znaleźć aż tyle, żeby było tego płynu miceralnego, więc nie pomylcie i nie weźcie sobie tych małych, bo te małe to nie jest to samo co to. Ten duży, okrągły to jest ten płyn miceralny, który zmywa, bo jest jeszcze taki mały z tej samej firmy i tam są do różnych typów, wiecie, cer i one nie działają. Słuchajcie, to nie zmywa makijażu. To jakbyście wzięli, zamoczyli wacik w wodzie i I sobie, wiecie, po prostu wzięli i przejechali po buzi, to będzie tak samo. Tylko ten działa, ten duży, różowy. Jak macie w ogóle jakieś, widzieliście inne typy, że wiecie, tam jakaś cera normalna czy jakieś ten, to dajcie znać, bo ja powiem Wam, że u siebie w żadnym Lidlu, w którym jeszcze byłam, nie znalazłam, więc jest tylko ten, ale ja go bardzo lubię, bardzo fajny, on kosztuje kilkanaście złotych, chyba 15, coś takiego ja go kupowałam. Nie jestem pewna, ale na pewno nie kosztuje więcej niż 20, on do 20 zł kosztuje, więc to jest naprawdę świetna cena za taką pojemność. To jest naprawdę super, więc ja go sobie bardzo chętnie używam. Jest świetny, polecam go Wam, no bo on jest po prostu naprawdę dobry, w dobrej cenie, przystępny. Też ostatnio oglądałam, ja nie pamiętam, jak się to konto nazywa, ten kanał, ale jest taka dziewczyna, która opowiada o właśnie składach, świat składów, coś takiego. I właśnie mówiła, że też składowo on jest bardzo, bardzo fajny, że jest taki przyjemny, więc słuchajcie, po prostu no coś genialnego. Zostawcie mi chociaż trochę, żebym mogła sobie, wiecie, później jeszcze kupić, jak mi się zużyje, bo na pewno jak go zużyję, to na pewno go jeszcze kupię. Więc to jest pierwsza moja polecajka, świetna, tania. I kolejna, słuchajcie, to jest Pink Aloes z AA. To jest krem właśnie Pink Aloes, ja mam ten, to jest, wiecie, taki krem intensywnie nawilżający, ale jakby wiecie, że ja lubię bardzo te z Bielendy, te owocowe, takie brzoskwiniowe i tak dalej, kremy i ja je nadal uwielbiam, ale mówię, spróbuję czegoś nowego, a słyszałam właśnie, że ten krem jest dobry i słuchajcie, ten krem ma przede wszystkim żelową konsystencję. On u nas jest prawie na wykończeniu, ja go muszę iść kupić i on teraz jest w promce, on kosztuje teraz 15,99 w Rossmannie, więc warto się w niego zaopatrzyć, bo to nie jest taka zła cena. I słuchajcie, co ciekawe, mój mąż nie bardzo lubi kremowe kremy, które są takie kremowe typowo i tak dalej. On lubi kremy, które się wchłaniają szybko, więc ten Pink Aloes to jest coś po prostu genialnego. Świetne, bardzo szybko się wchłania, wiecie, posmarujecie sobie, mucha lata, więc trudno, jak będziecie widzieli gdzieś muchę, że lata, no to nic z tym nie zrobimy. Ale on się, wiecie, że posmarujesz się nim i on się wchłania i wiecie, i jest po prostu. Ja Wam może nawet pokażę, nałożę sobie taką większą ilość, a co? Zobaczmy. Przysunę się. I zobaczcie, jest. I on się po prostu zaraz wchłania.
Jest mega przyjemny. Ma taką niby lekką, wiecie, lepkość, coś takiego, ale to nie jest takie nieprzyjemne i to nie daje Ci poczucia tak jak krem, szczególnie kiedy są upały, że po prostu wszystko się klei i nie da się wytrzymać i czujesz ten krem na sobie. On jest wchłonięty już w zasadzie cały. No i go nie ma i wiecie. I to niby jest taka, wiecie, delikatna lepkość, która zaraz i tak jej nie będzie. No i jest genialny, jest po prostu świetny ten krem. Tak jak mówię, warto, polecam. Pink Aloes chyba jest jeszcze zielony, tak mi się wydaje, ale tak jak mówię, no mega fajny, z AA, bardzo fajnie stosuje się go, jest naprawdę przyjemny, szczególnie w takie upały. Więc to będzie coś, co na pewno będę chętnie używać na wakacje, które, co ciekawe, jeszcze może nauczę w końcu mojego męża stosować krem codziennie. Z tym nie narzeka, więc to jest fajnie, jeżeli macie, panowie, nie lubicie konsystencji na przykład takich kremowych, to was strasznie denerwuje, no to to jest świetny krem, który ma taką żelową konsystencję, on się szybko wchłania, wsmarujecie go i jest. I po prostu skóra jest przyjemna, nawilżona i nie ma takiego, wiecie, problemu z tym, że coś wam tam się klei i że was denerwuje i że po prostu was wkurza to. I kolejną rzeczą, słuchajcie, to jest Natural Me. Słuchajcie, to są sera, które znajdziecie w Biedronce. Między innymi, bo chyba w Rossmannie też znajdziecie. Natural Me. Fajna firma, dobre składy i serum, które kosztuje 10 zł, niecałe, coś takiego. Kilkanaście złotych chyba najwięcej, chyba do 15, ale wydaje mi się, że ja je kupowałam za 8 zł. Ja tutaj mam akurat z kwasem hialuronowym, trudne słowo, żeby to wymówić, jak tak się szybko gada. Mam jeszcze z witaminą C i mam z niacynamidem. Akurat teraz używam tego i tego z witaminą C. Świetne serum, które jest fajnie się nakłada, no i które jest w przystępnej cenie. Jakby wiemy, że te sera potrafią naprawdę kosztować duże pieniądze, a składowo on nie jest zły, naprawdę jest spoko, więc nie ma co się tutaj, wiecie, jakoś za bardzo przejmować. Tu teoretycznie piszę, wiecie, skóra sucha i obwodniona. No wiecie, to jest różnie z tym. Ja używam tych dwóch i ja naprawdę sobie je chwalę. Ja też nie mam bardzo wymagającej cery, to też jest prawda, że jakby ja naprawdę nie mam problemów z cerą, więc genialne sera, ja je bardzo lubię, polecam. No i one nie są drogie, no przede wszystkim nie są drogie, a jak się używa codziennie serum, no to to jest miesięczny naprawdę spory wydatek, jak tak sobie człowiek policzy krem, tu to, tu tamto, to jest spory wydatek, więc ja lubię oszczędzać, więc tutaj mamy 50 ml, to też jest spora pojemność. I ja go używam już dość długo, bo ja go nie mam nawet miesiąc, ja go mam ponad spokojnie miesiąc, on mi chyba starczy na półtora, dwa miesiące.
A nie używam go też codziennie, w sensie używam go codziennie, ale używam go codziennie rano, a tego z witaminą C używam codziennie wieczorem. Ale ogólnie mi się to mega, mega sprawdza, więc polecam Wam Natural Me serum, bardzo fajne, bardzo, bardzo wydajne, no i one są przyjemna konsystencja, też się szybko wchłaniają, więc to jest naprawdę super. I mam jeszcze dwie rzeczy, słuchajcie. I jedną rzecz, którą też widziałam na TikToku, to jest krem z SPF-em z Rossmanna, to jest krem, słuchajcie, SPF 50, Sun Ozone i słuchajcie, on kosztuje 9,99. Tylko to jest taki SPF, który nie ma lekkiej konsystencji, na to nie liczcie. Ja jeżeli nakładam, no dzisiaj jest tak pogoda, że akurat nie nakładałam, ale ogólnie nakładam go codziennie. Jak widzicie, już po zużyciu widać, że on faktycznie się skurczył. To jest 100 ml, ale to jest taki przeciwsłoneczny krem z SPF, który ma dość bogatą konsystencję. On jest raczej takim kremem, typowym kremem, takim białym i to jest taki, wiecie, takie białe, o, to się wchłania. To się wchłania, natomiast to jeżeli macie, ja miałam taką sytuację, że najpierw zanim sobie ja go nakładałam pierwszy raz, to słuchajcie, nałożyłam sobie serum, nałożyłam sobie krem i dopiero nałożyłam sobie SPF. I słuchajcie, nie był to najlepszy pomysł. Ja jeszcze go nawaliłam na zasadzie, że wiecie, na dwa palce, więc tego naprawdę nawaliłam dużo, za dużo przy tej konsystencji. No i ogólnie no to był zły pomysł. Ja jeżeli nakładam ten SPF, to nie nakładam kremu rano, bo on mi zastępuje krem przy okazji rano, z racji tego, że on jest właśnie taki w bogatej konsystencji, on też lekko się błyszczy. Nie wiem, czy to widać, ale jakoś nie przesadnie i on się wchłania dość przyjemnie, z racji tego, że to jest właśnie niezlejąca się konsystencja, to nie trzeba nakładać go, wiecie, dwa całe grube palce, można go nałożyć trochę mniej, no bo to zasada tych dwóch palcy bardzo dużo zależy właśnie od konsystencji, ale ja go nakładam go dużo, ale wiecie, nie taki ogrom, ale 10 zł za SPF to jest dla mnie fajna cena. Płacenie za SPF, wiecie, kilkadziesiąt złotych. Kurczę, nie wiem, jeszcze się do tego nie przekonałam. Myślę, czy sobie potem nie kupię faktycznie jakiegoś droższego serum, na przykład z Basic Lab, bo podobno są świetne, ale ja sobie na razie używam ten. Gdzieś tam z polecenia mówię, a dobra, sprawdzę, szczególnie, że jak mi nie podejdzie, no to 10 zł to nie są takie pieniądze, jak na przykład wydanie 50 zł i stwierdzenie, że to nie jest dla mnie. Więc ja też zaczynam swoją przygodę z SPF-ami dopiero od tego roku, przyznaję się. Normalnie nie używałam raczej SPF-ów, teraz na twarzy, na szyi staram się, z dekoltem jest różnie, na ręce nie używam Chociaż też mogłam zacząć na ciało, ale jakoś tak, nie wiem, no jakoś tak jest to u mnie, więc kochani, to jest rzecz, która jest dla mnie mega, mega ważna. Dobry SPF, tak jak mówię, on jest taki typowy Sun Ozone właśnie i on jest fajny. Ja go używam właśnie zamiast kremu i to jest moja przedostatnia rzecz, bo ja się rozgadałam, ale ja mogłam tak gadać, gadać, gadać i czemu nie mówicie, że tak długo już gadam? I słuchajcie, ostatnia rzecz. Często mówicie, że mam piękny makijaż, często słyszę komentarze, że wiecie, o, ale super, czego używasz? I stwierdziłam, kurczę, już Wam mówiłam o tym, ale polecę go znowu. Najlepszy podkład Eveline Better Than Perfect. Kocham. I ja po prostu kocham. To jest teoretycznie nawilżająco kryjący podkład i on faktycznie jest dość nawilżający, natomiast on nie jest mega świecący. To jest podkład, który się nie świeci hardkorowo, nie wiadomo jak. Ja go mam na sobie teraz i na przykład tutaj jest nieprzypudrowany, ale on zastyga. To jest piękne w nim, że on jest dość lekki w swojej konsystencji, ale on zastyga i ma krycie. Nie ma jakiegoś wybitnego, największego krycia na świecie, ale ma takie fajne, średnie krycie. Nie trzeba go dużo użyć, ale można. No i jest po prostu świetne. I słuchajcie, ja go zawsze, on normalnie kosztuje 3 dyszki. Ja go, powiem Wam, wyhaczam na promce i ostatnio sobie właśnie kupiłam zapas za 18 zł, 17 zł. On jest bardzo często w Rossmannie czy w Hebe na promkach, więc ten podkład bardzo łatwo złapać na promce. Bardzo go Wam polecam. Jest po prostu, no to jest game changer. Jeżeli masz problemy z podkładami, nie chcesz czegoś bardzo ciężkiego, ale chcesz, co by Ci trochę przykryło to i owo, to polecam serdecznie. Ja go uwielbiam, zawsze sobie go rozkładam, wylewam trochę na rękę, wmasowuję w skórę, doklepuję gąbeczką i jeżeli potrzebuję, bo ja mam taką cerę naczynkową, ja się szybko czerwienię i wiem, że będę potrzebowała trochę więcej krycia, to spokojnie, jak na przykład się wiem, że właśnie jeszcze się nie wykonturowałam i tak dalej, to sobie dokładam i on się buduje, to się buduje krycie. Więc jak chcecie sobie, na przykład potrzebujecie w jakimś miejscu trochę więcej tego krycia, to jesteście w stanie nim sobie doklepać i to krycie jest. Więc to są takie moje polecajki makijażowe. Dajcie znać, czy Wy coś macie takiego, co byście polecili najlepszej koleżance i po prostu musicie się tym podzielić, bo to jest mega fantastyczne i cudowne. Naprawdę jestem tego ciekawa. No i co, kochani, dajcie znać, czy używaliście czegoś z tych rzeczy, czy na przykład wiedzieliście o tych serach z Biedronki. Dajcie znać, bo ja mam wrażenie, że mało się o tym mówi, a to jest spoko firma, naturalnie bardzo fajna firma, która naprawdę dobre rzeczy składowo robi, więc myślę, że polecam serdecznie. Dajcie znać, co z tego byście kupili, na co macie ochotę, na co się skusicie. Jeżeli Wam się podobał taki film, no to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z takimi filmami, ale na przykład też okołomodowymi, czy w ogóle związanymi z byciem grubym, co widać na załączonym obrazku. <laughs> Ale jeżeli Wam się właśnie podobają takie treści, to zostawcie subskrypcję. To jest dla mnie wsparcie. Wy zawsze możecie zmienić zdanie, nie ma problemu przecież z tym. Co kochani, mam nadzieję, że widzimy się na TikToku czy na Instagramie. Jeżeli jesteście ciekawi, co się prywatnie u mnie dzieje, no to na Instagramie można to zauważyć i zobaczyć, więc serdecznie Was tam zapraszam. No i co kochani, widzimy się w następnym filmiku. Pa!